I witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter.
Czy aurorzy otworzyli znowu wieżę astronomiczną? Uwolnić biblioteki.
Nie roniąc łzy.
Z tego co wiecie, mamy sam mapę odblokowaną. Halo, schody, pomocy. Idziemy.
Gotowane żuki.
Co? Tak, tylko im nie mów.
No nie mów żukom, spoko. No i co, moi drodzy, dzisiaj gonimy do naszej, do profesor McGonagall. Tylko mnie dziwi, że jest już późno. Przysłała do nas jakiegoś typa ze ślizgonów. Gdzie mi się wydaje, że powinna wysłać do nas jakiegoś gry, gryfona, tak? Z naszej G D. Z naszej grupy Górniczej Doliny. Ale no, niestety. No niestety nie. Więc coś mi tutaj śmierdzi jakimś podstępem ze strony. Ale no nie, nie bądźmy do przodu, hej. Bo zabraknie nam tyłu, więc przekonamy się jeszcze tego. O co z tym chodzi. A Ron, jak wiecie, poszedł coś tam zjeść. No i oczywiście profesor Slughorn się troszkę zdenerwował, że tak pytali go od razu z grubej rury o te całe horcruxy. Ale no wszystkich to tyczy, Dumbledora jak naszego bohatera to interesuje. Dobrze, wiem, że są peł pełną godę, godu, ale mnie to nie interesuje, mój drogi duchu. Może to ten Draco Malfoy nas specjalnie chciał wrobić tutaj. Pytanie, no zobaczymy, no kurczę, tak myślę, myślę, no zobaczymy zresztą, nie? Po to idziemy, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Latające książki w ogóle, what the fuck. Aha.
Czego chcesz, Potter?
Hmm, nie widzę McGonagall, za to widzę dwóch głąbów.
To ty jesteś głąbem, który próbuje zobaczyć kogoś, kogo tu nie ma.
To Malfoy wysłał tę wiadomość.
Ta, bierz go!
Na niego!
Expelliarmus!
A, mam cię. No, dobranoc, głupku.
Daj, ja spróbuję. No chodź, Potter.
No dawaj. Mam cię znowu.
Kolejny głąb leży.
Gdzie Malfoy?
Gdzieś, gdzie go nie znajdziesz.
Przestań, głupolu.
Nieważne, i tak stąd nie ucieknie, co nie?
No, no co nie? No właśnie, zrobimy to takim sposobem, moi drodzy. Ciach. Reparo.
Reparo!
Ale chwila. Na spokojnie, tak, Harry Potter. Przełóż części, okej. Reparo. No i teraz wkładamy. No i proszę bardzo. Jednak ich pułapka nie była zbyt pomyślna.
A więc Crabbe i Goyle zaatakowali cię. Co w tym dziwnego?
Malfoja z nimi nie było. Czasem nie widać go nawet na mapie Huncwotów. Patrz!
Pewnie go przeoczyłeś. To znaczy, nie może przecież tak po prostu zniknąć.
Może Hermiona ma rację, może powinienem zapomnieć o Malfoju i skoncentrować się na Slughornie, ale jak niby mam zdobyć jego wspomnienie? Ron, ja nawet nie wiem, co to jest Horcrux.
Piękny, no nie? Księżyc.
No, tak.
Nie mogę przestać o niej myśleć, Harry. Kocham ją. Ale czy ona w ogóle wie, że istnieje? Jak myślisz?
No, miziała się z tobą od miesięcy.
Miziała? Nigdy nie przytulałem Romildy.
Jakiej Romildy? Ron, zjadłeś te czekoladki? Dała mi je Romilda Vane, są napełnione eliksirem miłosnym.
Romilda. Znasz ją, Harry? Możesz mnie przedstawić?
Tak, ona... E, ona jest w gabinecie Slughorna. Tak, na pewno tam jest. Chodźmy.
No pięknie.
Cześć, Ron. Odrobiłeś pracę domową z eliksirów?
Hermiono, jesteś dziewczyną.
Dziwię się, że zauważyłeś, Ronaldzie.
Jak sądzisz, czy Romilda wolałaby kwiatki czy czekoladki?
Nie słuchaj go, najadł się eliksiru miłosnego. Zabieram go do gabinetu Slughorna.
Zobaczyć Romildę. Ach, Romilda.
<laughs> A, Romilda. O Boże, jeszcze nim sterujemy. Serio, sterujemy Ronem, o Boże. Jakie zakochane idzie. O. I ta muzyka, Boże. Tum, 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 tum.
Serduszka lecą zamiast tych, fajnie. Mamy godło.
Moron! Szukałam cię! Mam dla ciebie...
Daj mi spokój. Harry pozna mnie z Romildą Vane.
Moron?
Wyjaśnię ci później.
Eee, zostaw mnie, nie chcę cię znać. Uuu. Ron będzie miał kłopoty.
Przepraszam, że pana niepokoję, ale potrzebuję pomocy.
Gdzie ona jest?
Co się stało panu Weasley?
Weasley, panie profesorze.
Romilda. Piękne imię dla pięknej czarownicy.
Wchołknął przez pomyłkę eliksir miłosny.
Rozumiem. Wejdźcie. Mam wszystkie składniki w torbie. To nie jest trudne antidotum. Lepiej się pośpieszmy.
To bierzemy się za robotę, moi drodzy. Cynamon. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Prawie gotowe. Tylko tak dalej.
No prawie, no jeszcze trochę jest do roboty. Podgrzewamy.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze.
Ups.
Sporo dymu, nieprawdaż?
Olej rycynowy.
Nie.
Dobrze, że pachnie lepiej niż smakuje.
Moim zdaniem powinieneś był usunąć dym, chłopcze. Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
Szybko, szybko kolor.
I stop.
Ups.
Zaprawdę, na dobrej zabawie czas szybko leci.
Na co ty, profesorze, nie powiesz?
Przepraszam, że pana niepokoję, ale potrzebuję pomocy.
Gdzie ona jest?
Co się stało panu Weasley?
Weasley, panie profesorze.
Szybciej.
Romilda. Piękne imię dla pięknej czarownicy.
Wchołknął przez pomyłkę eliksir miłosny.
Profesorze, chcemy zrobić eliksir.
Rozumiem. Wejdźcie. Mam wszystkie składniki w torbie. To nie jest trudne antidotum.
Przez tą małą pomyłkę kosztowało mnie to trochę czasu, ale dobra, damy radę.
Lepiej się pośpieszmy.
Lecimy szybko. Cynamon. I ta muzyczka w tle, Boże.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze.
Dobra, teraz mieszamy szybciutko.
Prawie gotowe. Tylko tak dalej. Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
Już nie raz mi to mówił profesor.
Cudownie. Wspaniale.
Dobra, tym razem nie, nie zwaliłem tego eliksiru, więc jest dobrze. Okej, znowu to, bez potrząsania. Kolejny cynamon. Ciekawie.
Doskonale. Zadziwiające.
Wyciąg z tykobulwy.
Wyciąg. No. O Boże.
Powściągnij się, Harry.
Ups.
Sporo dymu, nieprawdaż? Do roboty. Żadnego przysypiania przy pracy.
Przepraszam, profesorze, już robimy. Okej. No. Zielony. A mieszamy.
Prawie gotowe. Tylko tak dalej. Cudownie. Wspaniale.
Cynamon. I podgrzewamy i mamy eliksir. Na razie, za drugim razem, dobrze. Jest piąteczka, moi drodzy, jak twarz strzelił. Dwa i pół tysiąca, ładnie.
Dobrze, chłopcze. Wypij trochę toniku na nerwy.
Co się ze mną działo?
Eliksir miłosny.
Czuję się naprawdę podle.
Wypij to. A może i dla ciebie też małą kropelkę.
Ron? Ron! Profesorze, pomocy!
Co? Co? Trucizna? Został otruty? Bezoar, brawo, brawo! Właśnie ocaliłeś Weasley'ego, chłopcze.
Ale kto to był w ogóle, że mu... Kto go otruł, to jest pytanie, nie? No i tfu, co ja gadam, przecież to ten... Ktoś chciał otru- otruć profesora chyba.
Hermiona? Co ona tu robi, Ron? To ja jestem twoją dziewczyną!
Eee, mm, widziałaś Hermionę?
Ups, szkoda, że nie możesz przyrządzić eliksiru, żeby pomóc Ronowi z tą Lavender Brown. Całe szczęście, Harry, że wczoraj pomyślałeś o bezoarze.
Całe szczęście, że tam był. Chodźmy, za chwilę zacznie się mecz przeciw Hufflepuffowi. Do zobaczenia na boisku do Quidditcha.
Aha, meczyk mamy, no dobra.
Nick! Prawie bez głowy, Nick?
Chyba się nie denerwujesz. Głowa do góry i poprowadź swoją drużynę do zwycięstwa na boisku.
Zwycięstwo w Quidditcha, moi drodzy. Lecimy po wygraną w Quidditcha. No halo, dawaj.
Dzielny Cadogan.
Dzień dobry. Czas, by zjeść śniadanie. O, jestem taka głodna.
Ojejku, nie gadaj, idziemy.
Cześć, Harry.
No witam, witam, uszanowanko. <laughs> Idziemy z naszym bezgłowym nikiem. Prawdopodobnie idziemy do skrótu, który nas prowadzi teraz na boisko Quidditcha. Prawie, że.
Gotowane żuki.
Są wszędzie!
Z tego nie zapomnę. Gotowane żuki, podaj hasło. To co, robimy, działamy.
Słyszałem, że Wesley jest w szpitalu.
No tak, jest.
No to potrzebujesz nowego obrońcy. Byłem najlepszy na sprawdzianie, więc rozumiem, że widzimy się na boisku.
Ron był najlepszy na sprawdzianie. Jesteśmy na ciebie skazani.
A no, nic nie poradzisz. Rozgrzewka przed meczem, moi drodzy, a później meczyk, więc myślę, że tak sobie troszkę przedłużymy ten odcinek, bo chyba się nie wyrobię. Dobra, dawaj Harry, dawaj, damy radę.
Hej! Uważaj! Pokaż, jak to należy robić, Harry.
Mamy, mamy, mamy znicz. No i co, moi drodzy, czas na mecz, już ten oficjalny. No to zaczynamy, moi drodzy, patrzcie, ile ludzi patrzy na nas. Oh yeah!
Dawaj! Uważaj! Taranuj ich!
Harry oderwał się od drugiego szukającego! Mecz nabiera tempa! Co za błyskawiczne reakcje! Dziś w meczu gra gwiazda
Harry!
I gol! Gryfoni muszą się skupić, żeby wygrać! Akcja w wąwozie nabiera rumieńców! Nie spuszcza znicza z oka!
Harry oderwał się od drugiego szukającego! Nie spuszcza znicza z oka! Znicz złapany!
Piękna wygrana, moi drodzy.
Świetnie! Spisaliście się na medal.
Mówiłem ci, że to ja powinienem być obrońcą.
Ron wkrótce wróci ze szpitala i on będzie grać w obronie.
Ta. Sorry, McLaggen. Dobrze się spisaliście.
Opowiedz mi jeszcze raz, jak zerwałem z Lavender. Nie zrozum mnie źle, jestem tym zachwycony. Tyle, że ona jest trochę taka...
Niczego nie pamiętasz? Nie żartuj, Ron.
To nie moja wina. Byłem otruty. To musi być skutek uboczny.
Nie tylko ty wyszedłeś ze szpitala. Katie Bell wróciła. Widziałam ją w wielkiej sali.
Teraz się dowiemy, kto dał jej ten naszyjnik. Powie nam, kto rzucił na nią zaklęcie.
Dobrze, moi drodzy, ale co dalej? Co z tą Katie Bell? To już w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego. Trzymajcie się i cześć. Trzymajcie się i cześć. Trzymajcie się i cześć.